Dzień dobry, Marlena Siok, Mazowsze, wiadomości z regionu. A oto co dziś w programie.
Polityka społeczna w dobie pandemii. Zabytkowy dwór w Iganiach własnością samorządu Mazowsza. Komisja strategii w sprawie pozbawienia Warszawy dostępu do unijnych środków bez udziału ministerstwa. Samorząd Mazowsza doposaża szkoły w sprzęt komputerowy do nauki online.
By wesprzeć pomoc społeczną na Mazowszu w czasie pandemii, samorząd województwa sięgnął po pieniądze unijne z programu Wiedza, Edukacja, Rozwój w ramach dwóch projektów: Wsparcie dla Mazowsza oraz Liderzy Kooperacji. Otrzymane środki wykorzystano m.in. na zakup sprzętu i zabezpieczeń dla pracowników oraz pensjonariuszy mazowieckich domów pomocy społecznej.
Brak jednolitych wytycznych, procedur dla jednostek pomocy społecznej przy walce z COVID-19 oraz nieodpowiednio finansowane zadania nakładane na pracowników socjalnych. Do tego brak infrastruktury informatycznej umożliwiającej pracę socjalną czy prowadzenie spotkań online oraz nawarstwianie się problemów osób bezdomnych. To sygnały, które najczęściej płyną z domów pomocy społecznej na Mazowszu.
Co dzień pełnię funkcję dyrektora Ośrodka Pomocy Społecznej, więc te problemy ośrodków, pracowników socjalnych znam bardzo dobrze. Pozostaliśmy niestety sami sobie, narzucono też na nas obowiązki związane z koordynacją działań i pomagania osobom w izolacji, w kwarantannie. Bez środków ochrony, bez wsparcia innych służb. Wiemy dobrze, że my nie jesteśmy specjalistami od chorób zakaźnych, ale jesteśmy na pierwszej linii frontu walki z pandemią w zakresie pomagania, dostarczania żywności, pomocy w odbieraniu śmieci czy wyprowadzaniu nawet psów, bo takie zadania zostały nam narzucone. Jeżeli chodzi o całą otoczkę pracy socjalnej, prowadzonego postępowania administracyjnego, tutaj nikt nie zwrócił uwagi na to, że pracownicy socjalni w dobie pandemii muszą odwiedzać środowiska domowe, często narażając własne również zdrowie, ale też i klientów, których odwiedzają.
Między innymi właśnie dlatego domy pomocy społecznej to jedne z najbardziej narażonych miejsc na rozprzestrzenianie się zakażenia koronawirusem. Mazowsze, aby nie powtarzały się sytuacje z początku pandemii, przekazało na ich potrzeby ponad 25 milionów złotych.
Sytuacja w domach pomocy społecznej naprawdę jest trudna i my jako samorząd województwa mazowieckiego dostrzegliśmy nie tylko to, co trudnego dzieje się w naszych placówkach medycznych, ale uznaliśmy, że domy pomocy społecznej są tym miejscem, które być może jest mniej widoczne, ale tam problemy ogniskowały się w sposób niezwykle znaczący. W związku z tym Dedykowaliśmy w ramach też projektu unijnego POWER 25 milionów na rzecz domów pomocy społecznej. 106 domów pomocy społecznej uzyskało takie wsparcie i to zarówno odzież ochrony osobistej, urządzenia do dekontaminacji, oczyszczacze, to również to, co potrzebne jest, żeby chronić życie pacjentów i pensjonariuszy, ale też pracowników. Ale też w ramach tych grantów przekazaliśmy środki finansowe na dofinansowanie tych pracowników socjalnych. To też duże wsparcie dla tych, którzy potrzebują najbardziej tej pomocy, mianowicie 42 tysiące posiłków dla osób starszych, osób niesamodzielnych, ale to wsparcie dla tych ludzi i również dla podmiotów ekonomii społecznej.
Finansowe wsparcie to nie wszystko. Ruszyło także Forum Pomocy Społecznej. Przestrzeń do rozmowy o problemach i wyzwaniach, które stanęły przed pracownikami służb społecznych w czasie pandemii, a także o dobrych praktykach.
Jestem świadkiem tego, że ci ludzie potrafią ze swojej własnej niewielkiej pensji wydać pieniądze dla swoich podopiecznych, tylko dlatego, żeby się lepiej poczuli. Ale musimy o nich pamiętać i to forum, które uruchomiliśmy, to ma temu służyć, a mam nadzieję, że będziemy jeszcze bardziej wspierali. Chociaż dodam, że pracownicy społeczni nie podlegają bezpośrednio pod nasz urząd, zresztą tak jak i domy pomocy społecznej. Natomiast dostrzegamy potrzebę, specjalnie szukamy pieniędzy, oszczędzamy po to tylko, żeby ich wesprzeć.
Głos kadry zarządzającej placówkami pomocy społecznej wypowiedziany za pomocą forum stanowić ma bazę do stworzenia przez samorząd województwa mazowieckiego i Mazowieckie Centrum Polityki Społecznej programów pomocowych na 2021 rok, na który samorząd województwa zamierza przeznaczyć ponad 60 milionów złotych.
Samorząd Mazowsza zakupił zabytkowy dwór w Nowych Iganiach. Stanie się on siedzibą Muzeum Regionalnego w Siedlcach.
Dwór w Nowych Iganiach, położony w pobliżu dawnego traktu warszawskiego i drogi łączącej Iganie z Żelkowem. Jego historia sięga 1828 roku i jest niezwykle bogata. Dworek odegrał wielką rolę podczas słynnej bitwy pod Iganiami 10 kwietnia 1831 roku. Obecnie jest opuszczony i zaniedbany. Dawną świetność chce przywrócić mu samorząd Mazowsza, który właśnie stał się jego właścicielem.
To jest dwór, który bardzo dużo wydarzeń historycznych widział, więc jest takim świadkiem trochę naszej historii. Dwór niszczał i w wielu miejscach, jak rozmawialiśmy z mieszkańcami, bardzo nas prosili o to, żebyśmy zadbali o ten dwór, bo niestety był w rękach prywatnych. No i przez cały czas był zniszczony. Przede wszystkim pamiętajmy o tym, że człowiek bez historii nie może budować przyszłości, a jeżeli pokażemy namacalnie, jak to kiedyś wyglądało, to będzie to bardziej interesujące dla młodych ludzi.
Zakup budynku to pierwszy krok. Dwór ma stać się siedzibą Muzeum Powstania Listopadowego, a pieczę nad nim obejmie Muzeum Regionalne w Siedlcach.
Muzeum Regionalne w Siedlcach ma teraz dwa oddziały: Muzeum Pożarnictwa w Kotuniu i Muzeum Ziemiarstwa w Dąbrowie.
A planujemy w Nowych Iganiach założyć trzeci oddział, czyli Muzeum Powstania Listopadowego. Dla celów takich medialnych możemy powiedzieć, że warto określić to nowe muzeum, które planujemy, Muzeum Ostatniej Szansy, ponieważ Powstanie Listopadowe było ostatnią szansą na odzyskanie przez Polskę niepodległości i wtedy ścierały się dwie regularne armie, Wojska Polskiego i armia carska. Mamy szansę stworzyć taki nasz własny szlak turystyczno-edukacyjno-historyczny, poczynając od Muzeum Pożarnictwa w Kotuniu, poprzez Muzeum Powstania Listopadowego w Iganiach, Muzeum Regionalne w Siedlcach i Muzeum Ziemiaństwa w Dąbrowie, gdzie możemy zaprosić szczególnie mieszkańców stolicy na zakończenie takiej wycieczki biesiadą przy ognisku, ponieważ niedawno zbudowaliśmy wiatę parkową, w której możemy przyjmować wycieczkowiczów całym autokarem na taką biesiadę pod dachem w wygodnych warunkach.
Pierwszym etapem ratowania zabytkowego dworku w Nowych Iganiach będzie inwentaryzacja obiektu i przygotowanie z udziałem konserwatora zabytków harmonogramu odbudowy.
Rządzący nie biorą odpowiedzialności za swoje decyzje i uchylają się od szerokiej debaty na temat funduszy dla Warszawy i 70 gmin. To zdanie Komisji Strategii Rozwoju Regionalnego i Zagospodarowania Przestrzennego w Mazowieckim Sejmiku, spowodowane absencją przedstawicieli Ministerstwa Finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej na obradach komisji.
Komisja Strategii Rozwoju Regionalnego i Zagospodarowania Przestrzennego w Mazowieckim Sejmiku omawiała decyzję rządu pozbawiającą Warszawę i 70 okolicznych gmin dostępu do regionalnych środków unijnych. Aby wyjaśnić tę decyzję, na obrady zaproszone zostało Ministerstwo Finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej. Niestety mimo zaproszenia radnych w spotkaniu nie wzięli udziału przedstawiciele ministerstwa odpowiedzialnego za tę decyzję.
Uważam, że jest to skandaliczna sytuacja. Uważam, że ministerstwo uchyla się od odpowiedzialności za swoje decyzje, a przede wszystkim unika debaty z nami, samorządowcami, na temat funduszy europejskich właśnie dla tego obszaru.
Jak ostrzega wicemarszałek województwa mazowieckiego Wiesław Raboszuk, odcięcie stolicy i okalających ją powiatów od środków unijnych w ramach regionalnego programu operacyjnego oznacza, że cała alokacja ma być dostępna w ramach programów centralnych, czyli tych, o których decyduje rząd, a nie samorząd.
Samorządowcy z Mińska, z Wołomina, z Grodziska, z Nowego Dworu Mazowieckiego, z Legionowa, z Piaseczna i tak dalej. Pewnie wszystkich tutaj miast powiatowych nie wymieniłem. Nie będą mogli się ubiegać o środki w zakresie dróg lokalnych, w tym również dróg wojewódzkich, których przecież mamy Bardzo dużo na terenie subregionu stołecznego warszawskiego poza samą Warszawą. Nie będziemy mieli oczywiście środków na żłobki, na przedszkola, na szkoły. Nie będziemy również mieli środków na sprawy związane z termomodernizacją budynków, z odnawialnymi źródłami energii, na wiele, wiele innych rzeczy.
Przez ostatnich 6 lat europejskie środki znacząco wzmocniły warszawski i mazowiecki budżet. Fundusze na Regionalny Program Operacyjny Województwa Mazowieckiego 2014-2020 wynosiły ponad 2 miliardy euro. Jak alarmują samorządowcy, odebranie unijnych funduszy regionowi warszawskiemu może być w przyszłości powodem rozwojowego regresu stolicy i Mazowsza.
Ponad 3000 laptopów, 2000 tabletów i przeszło 3000 drukarek laserowych pojawi się niebawem w 236 szkołach na Mazowszu. To efekt unijnego projektu realizowanego przez samorząd województwa mazowieckiego.
Prace jeszcze trwają, ale już niebawem powstanie tu kilkanaście nowych stanowisk komputerowych wyposażonych w specjalne oprogramowanie wspomagające naukę przedmiotów ogólnych. Wszystko po to, by ułatwić pracę zarówno uczniom, jak i nauczycielom. Zespół Szkół Zawodowych imienia Jana Ruszkowskiego w Pułtusku to jedna ze szkół na Mazowszu, która skorzystała z unijnego programu realizowanego przez samorząd województwa, polegającego na doposażeniu placówek w sprzęt komputerowy.
W ostatnim czasie trafiło do nas 8 sztuk komputerów stacjonarnych, kilkanaście laptopów, tabletów, drukarki, urządzenia wielofunkcyjne. Czekamy jeszcze na telewizor taki multimedialny, rzutnik. W naszej szkole, podobnie jak pewnie we wszystkich szkołach na terenie Mazowsza i w Polsce, nauczanie zdalne to jest taki okres, gdzie jest trudny i dla nauczycieli, i dla uczniów. Powoli jakoś odnajdujemy się w tej nowej rzeczywistości, która już troszkę trwa, ale bez wsparcia województwa, marszałka, bez tego sprzętu byłoby ciężko. Na pewno nie tylko nam, innym szkołom również.
W projekcie bierze udział 236 szkół prowadzonych przez 2015 mazowieckich samorządów miejskich, gminnych i powiatowych.
Bardzo ważny dla nas program, program oczywiście również ze środków unijnych. To jest program za 35 milionów złotych, z czego 28 milionów z Unii Europejskiej. Ale z czego jesteśmy najbardziej dumni? Że zabezpieczyliśmy szkoły, 236 szkół w tym projekcie na skalę niesamowitą. Pierwszy sprzęt trafia do naszych placówek, do placówek zarówno w naszych szkołach na wsi, ale również w szkołach miejskich. Dyrektorzy szkół, uczniowie, nauczyciele, rodzice są przeszczęśliwi, dlatego że To jest tak nowoczesny sprzęt z jednej strony, ale z drugiej strony w czasie pandemii, kiedy absolutnie szkoły przeszły na nauczanie online, sprzęt wręcz niezbędny.
W sumie do końca tego roku do pracowni szkolnych trafi 1888 zestawów komputerowych, 3068 laptopów, 2832 tablety, ponad 3000 drukarek laserowych i 236 urządzeń wielofunkcyjnych.
Myślę, że ten proces będziemy kontynuować, bo na pewno informatyzacja i budowanie społeczeństwa informacyjnego, w tym usług poprzez internet, to będzie jedno z takich wyzwań na najbliższe też lata, najbliższe 7 lat. To jest jeden z celów też politycznych Unii Europejskiej, więc wpisujemy się w to na Mazowszu.
Ponadto w ramach projektu samorząd Mazowsza zorganizuje szkolenia dla nauczycieli z prowadzenia nauki w formie zdalnej przy użyciu zakupionego sprzętu. Dodatkowo wsparcie otrzymają także uczniowie, w tym ze specjalnymi potrzebami edukacyjnymi i niepełnosprawnościami, którzy nie posiadają warunków technicznych do uczestniczenia w zdalnych zajęciach lekcyjnych. Będzie ono polegało na wyposażeniu ich w urządzenia mobilne, laptopy i tablety oraz zapewnieniu im dostępu do internetu.
To wszystko, co przygotowaliśmy. Zapraszam na kolejny program Mazowsze Wiadomości z regionu.